Cześć, witajcie. Skoro mięso daje tyle białka, jest takie odżywcze i daje mięśnie i super hormony, to dlaczego wszyscy dosłownie karniworzy, którzy uprawiają jakiś sport, zażywają sterydy? I słuchajcie, kilka dni temu wyciekły maile, które pisał człowiek znany jako Liver King, a jego prawdziwe imię, nazwisko to jest Brian Johnson. I w tych e-mailach on mówi o tym, że spędza miesięcznie 11 tysięcy dolarów na sterydy różnego typu. Ja się na tym nie znam tak dobrze. Natomiast możecie zobaczyć cały film na ten temat, na temat tych maili jest tutaj na kanale More Plate, More Date i ten mężczyzna tutaj opisuje. Będzie robił też film, w którym będą opisane wyniki badań krwi tego pana, który zwie się Liver King. Ja tylko dodam, że on jest słynny z tego, że właśnie je surową wątrobę, surowe genitalia, jądra, serca i tak dalej, i tak dalej. Jest po 40, ma już ponad milion subskrybentów, których zdobył niejako w ciągu roku tylko i chwali się tym, jak to te takie jedzenie, takie powiedzmy przodków ancestral, daje mu siłę i takie ciało. Wielokrotnie zaprzeczał temu, iż zażywa jakiekolwiek sterydy, a teraz nagrał także film kilka dni temu, że kłamał i prosi o wybaczenie swoich widzów. Także słuchajcie, to nie jest jedyny przypadek karniwora, który jedzie na tych sterydach. Sferycz również na sterydach jedzie, Frank Tufano i inni panowie tak samo. Fatalne wyniki krwi. Jeżeli wam gdzieś pokazują jakieś wyniki krwi, to tylko i wyłącznie cząstkowe, jakieś wycinki. Słuchajcie, nie dajcie się na to nabrać. Ja będę nagrywała film, w którym pokażę wam także innych karniworów, którzy ukrywają prawdę na temat swojego stanu zdrowia. Między innymi jedna dziewczyna, której kanał dedykowany, bodajże Carnivore Lady, cały kanał dedykowany temu, żeby właśnie mówić o tym, jaka super jest dieta karniwora, i dziewczyna w pewnym filmie mówi o tym, że nie mogła po prostu już poruszać się bez kuli. Taką miała dnę moczanową, czyli tak zwany gout.
I tak to wygląda, słuchajcie, każdemu to zniszczy zdrowie. Jest to, słuchajcie, i w ogóle od dawna jest wiadomo, że mięso zdrowe nie jest, tak? To już od dawna gdzieś tam nam intuicja to podpowiada. Mięso to nie jest nic innego jak ogromny biznes. Jest to największy biznes na świecie. Od tego biznesu są uzależnione inne biznesy. Z tym się nie tylko wiąże sam już biznes taki typowo mięsny, ale z jedzeniem mięsa łączy się także myślistwo i cały łańcuch dostaw towarów, broni, różnego typu wyposażenia, wpływy do rządu. Na przykład wystarczy mieć 50 euro rocznie, aby zostać seryjnym zabójcą po prostu zwierząt, bez limitów. Można sobie zabijać ptaki i zające. Co jeszcze? Także słuchajcie, no 11 tysięcy dolarów na sterydy. Tutaj się obwinia wegan, że używają jakiegoś suplementu typu B12 czy witaminy D3. Tu rzekomo weganie wspierają, tak, system farmaceutyczny. Się okazuje, że niekoniecznie. W szpitalach, słuchajcie, czy w tych szpitalach to tam tak naprawdę leżą weganie, czy w tych szpitalach to raczej są ludzie, którzy właśnie jedzą głównie produkty pochodzenia zwierzęcego. Także nie dajcie się na to nabrać. Każdy dobrze, tak, każdy chce, każdy promuje swoją markę na YouTubie, każdy chce mieć dużo wyświetleń, każdemu zależy na tym, żeby być bogatym, żeby łatwo pieniądze wpadały. A jeszcze jest taka rzecz, że ludzie często nie mają odwagi cywilnej do tego, żeby przyznać się do tego, że się po prostu mylili i będą często tkwili w swoim błędzie. Ja kiedy spojrzałam prawdzie w oczy i naprawdę tak zrobiłam sobie rachunek sumienia, czym jest dla mnie to jedzenie tego mięsa i to, co ja robiłam, to po prostu wiedziałam, że nie mogę po prostu zniknąć albo dalej kłamać i udawać, że wszystko jest w porządku. Wiedziałam, że stracę subskrybentów. Słuchajcie, filmy na temat mięsa miały dużo większą popularność. Kiedy nagrałam film, w którym jadłam kawałek surowego mięsa, miałam w jeden dzień 15 tysięcy wyświetleń. Mój kanał był gotowy praktycznie do monetyzacji. Ja usunęłam te wszystkie filmy, dlatego że nie zależy mi na wyświetleniach, tylko zależy mi na prawdzie. A prawda jest taka, że biznes mięsny niszczy człowieczeństwo, niszczy naszą ziemię, niszczy środowisko.
Niszczy przyrodę, niszczy zwierzęta. Po prostu jeżeli się nie obudzimy z tego barbarzyństwa, to za chwilę naprawdę będziemy w strasznych tarapatach. Po prostu będziemy żyli na jednej wielkiej pustyni, na której nie będzie żadnych zwierząt, oprócz może jeszcze jakichś tam zwierząt hodowlanych. I tyle. Także karniwor, jeżeli jesteście tym zainteresowani, jeżeli gdzieś tam już to robicie, słuchajcie, naprawdę uważajcie, zróbcie sobie badania, sprawdźcie sobie badania krwi i popatrzcie po prostu szczerze na to, tak? Nie dajcie się w to wkręcić. Jeżeli zależy Wam na zdrowiu, to jest to najgorszy sposób, jest to najgorsza możliwa opcja, tak? Jest to absolutnie zaprzeczenie jakiegokolwiek zdrowia. Człowiek jest owocożercą z natury, tak? Człowiek to wyspiarz, człowiek to istota żyjąca gdzieś tam głównie w tropikach swego czasu. I powinniśmy żyć w raju, słuchajcie, w wegańskim świecie nie ma rzeźni. W wegańskim świecie są owoce, sady, drzewa, krzewy owocowe, ale nie ma w tym świecie rzeźni. Co w tym takiego złego i co to komu przeszkadza? Jeszcze dodam tylko, że to właśnie jedzenie mięsa to jest jeden z 5 podstawowych błędów, które popełniła ludzkość. I ten jeden błąd, to jest jeden z 5 błędów, ale jedzenie mięsa powoduje u ludzi, że ta ciemna strona człowieka, tak, każdy ma swoją jasną stronę i tą ciemną, dobrą stronę i złą. Ta ciemna strona człowieka poprzez jedzenie, zjadanie zwierząt staje się jeszcze po prostu ciemniejsza. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia. I dbajcie o siebie.